7.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Maja Rudowicz, mam 21 lat, przyjechałam z Głogowa. Studiuję zintegrowaną edukację wczesnoszkolną z językiem angielskim, ponieważ w przyszłości chciałabym pracować z dziećmi. Ich uśmiech jest niezastąpiony i nadaje sens mojemu życiu. Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Karolina Kaczmarek, mam 20 lat, przyjechałam z Nietkowa. Jestem tegoroczną absolwentką medycznego studium zawodowego w Zielonej Górze. Rozpocząć studia na Wydziale Farmacji.
Numer 9.
Dzień dobry, nazywam się Izabela Jankowiak, mam 16 lat. Jestem mieszkanką Sławy, interesuję się muzyką, fotografią, poezją. Wolne chwile spędzam z przyjaciółmi.
Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Angelika Czekan, mam 19 lat, przyjechałam z Żagania.
Prosimy Panią z numerem 11.
Największą pasją jest śpiew, a w wolnych chwilach uwielbiam chodzić na długie spacery i podziwiać przyrodę.
To jest taniec, który uprawiam od 3 lat.
Dziękuję.
Dziękuję.
Uwielbiam grać w siatkówkę, interesuję się modą. W przyszłości chciałabym zostać policjantką.
To jest ten moment, kiedy możecie dokładnie przyjrzeć się wszystkim kandydatkom, przypomnieć sobie ich krótkie prezentacje, no i być może zdecydować. Przypominamy, że prowadzony jest plebiscyt na Miss Publiczności. To Państwo możecie także typować na którąś z dziewczyn.
All that junk inside that trunk. What you gonna do with all that junk? All that junk inside that trunk.
Sklep Ladies.
Być może w tej chwili właśnie gdzieś pomiędzy Państwem pojawi się pan Nagrody w niebieskim namiocie polskich drogerii Vita.
Przed Państwem pokaz mody sklepu Ladies. Ja tylko przypomnę, że te wszystkie...
Brawo.
I ostatnia kandydatka z numerem 16. Dziewczęta zaprezentowały się w odzieży sklepu Ladies Fashion,
Który znajduje się specjalnie dla Państwa na plaży.
Ma swoje wydziały zamiejscowe tutaj po Państwa lewej, naszej prawej stronie. Bardzo gorąco zachęcamy do odwiedzenia, zachęcamy do podziwiania. Duże, duże brawa dla naszych.
Wielkie brawa!
Zachęcamy do zabawy.
Twoje trzy najmocniejsze strony.
Najmocniejsze strony. Jestem wesoła, zabawna i czasami zbyt szalona, ale to się brać udział w tym konkursie.
Ponieważ w życiu liczą się tylko chwile, a ta chwila dla mnie jest ważna, bo jest nowym doświadczeniem.
Biorąc udział w konkursie Miss Sławskiej Plaży.
Czuję się bardzo dobrze, jest wiele wspaniałych dziewczyn, wszystkie są piękne, inteligentne, myślę, że każda ma szansę. Dziękuję.
Największym marzeniem jak na razie jest zobaczyć jak najszybciej moją mamę, ponieważ nie widziałam jej już pół roku. Dziękuję.
Czas niestety płynie trochę wolniej.
Szkołę, obecnie studiuję na drugim roku.
Jaka plaża jest najbardziej gorąca teraz w Polsce?
Sławska.
Brawo! Ostatni raz przyjrzeć się naszym kandydatkom. Mamy Miss Publiczności również. Wielkie brawa!
15 Justyny Gargulińskiej z Bolesławca.
Bolesławca! Wielkie brawa, proszę Państwa, to jest Wasza Miss. Miss Publiczności. Wielkie brawa, proszę Państwa, to jest Wasza Miss.
Burmistrz Sławy pan Cezary Sadrakuła. Brawo!
Wielkie brawa, Miss Publiczności!
To Państwo zdecydowali, postanowiło przyznać specjalną nagrodę. Nagrodę specjalną dla Sławianki, dla Olgi Żarskiej. Owszem, brawo, brawo.
Wielkie brawa.
A nagrodą będzie sesja fotograficzna Gazety Lubuskiej i wizyta w salonie kosmetycznym.
Wielkie brawa. Pani Agata przechodzi do wyborów Miss Dolnego Śląska. Zieloną kartę damy później.
Spośród 16 dziewczyn, które wzięły udział w wyborach Miss Plaży Sławskiej, postanowiły przyznać tytuł
Drugiej wicemiss Plaży Sławskiej.
Julicie Pal ze Zgorzelca, kandydatka numer 14.
Wielkie brawa! Pani Julita otrzymuje zestaw kosmetyków ufundowany przez GN.
Dekorują drugą wicemiss.
Wielkie brawa! Szanowni Państwo, kolejny tytuł.
Wicemiss Plaży Sławskiej zostaje Monika Brzyśkiewicz z Żar, kandydatka numer 5.
Wielkie brawa!
Zestaw kosmetyków ufundowany przez polską sieć drogerii Wika. Bardzo raz chwila jeszcze dla fotoreporterów. No i ten moment, na który wszyscy czekamy w napięciu. Kogo wybrano?
Może poprosimy tutaj nasze dwie panie, pierwszą wicemiss oraz drugą wicemiss, abyście zrobiły miejsce, tak, dla Miss.
Szanowni Państwo, tytuł Miss Plaży Sławskiej siódmej edycji tych wyborów 22 lipca 2012 roku otrzymuje Adrianna Hajce z Głogowa, kandydatka numer 15.
Adriana Hajze z Głogowa! Wielkie brawa!
Prosimy fanfary.
Zestaw kosmetyków i prostownica ufundowany przez burmistrza Sławy pana Cezarego Sadrakułę.
Weekendowy pobyt w hotelu Belweder w Karpaczu ufundowany przez właścicieli hotelu.
Zabieg kosmetyczny mezoterapia bezigłowa na koktajlu witaminowym ufundowany.
Kończy się dekoracja zwyciężczyni tegorocznej edycji wyboru plaży i jeszcze korona nakładana na głowę przez Miss Dolnego Śląska.
Miss Dolnego Śląska, Anię Mielczarek, Adriana Heinze, Miss Sławskiej Plaży Sława 2000, burmistrzowi Sławy,
Kręzak i spółka. Studiu fryzjersko-kosmetycznemu Belweder w Karpaczu.
dla pensjonatu Słoneczko w Sławie.
A także Centrum Edukacji Akademia Szkoły Języków Obcych w Sławie.